Cześć, siemanko, z tej strony Maksym, witam was na kanale Życie na Maxa. To już kolejny odcinek z Tajlandii, z tego pięknego miejsca, w którym zobaczycie m.in. naszą wyprawę do Wake Parku, zobaczycie również naszą kolację u trenerów. Zostaliśmy zaproszeni do naszych trenerów na kolację. Dodatkowo pojechaliśmy na Bangla Road, na Patong. Tam jest bardzo dużo miejsc z różnymi podróbkami, więc postanowiliśmy się trochę potargować. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania tego odcinka i pamiętajcie, żeby na samym początku zostawić łapkę do góry i subskrypcję. No i wpadajcie do mnie na Instagram Maksym Ziółkowski, bo tam dzieje się trochę więcej. Także do zobaczenia za chwilę.
Dzień dobry Państwu, tym razem Szewczyk przejmuje relację, bo pan Krukowski prowadzi skuter.
Aha.
Pędzimy dzisiaj do Wake Parku na Patong.
Jedziemy! Wowa, będziesz pływał? Nie? Dlaczego?
Zobacz. Idę się przebierać, panie, pokażę ci jak.
A, czyli pływasz. Mówi, że nie będzie, a potem mówi, że będzie. Widzicie, jak to jest. W maskach się pływa jak coś.
Mówiłem, że chyba mnie popierdzieliło, że ja tam idę pływać. Kłamie się na 100%.
Czyli ubezpieczenie się przyda. Ja dlatego nie idę, bo zawsze moje takie przygody się kończyły kontuzją.
Umie żegluły też.
Kurwa, zobacz ten sprzęt.
Dlatego idę.
Na czymś takim naderwałem sobie kiedyś mięsień dwugłowy, więc raczej nie wsiądę już więcej. Jak poszła?
Ale dała.
<laughs>
Masakra. Jak to się stało?
Ale cię przeciągnęło. Wowa, stresujesz się? Miałeś mi pokazać, jak to się robi, więc ja czekam cały czas.
Ale ja widzę, że oni wszyscy mają przednią prawą nogę z przodu.
No bo im wygodniej. Paula, jak leci dać?
Daję radę.
Wowa, leci twój sznurek. Dawaj, jedziesz. Poszedł.
Ale daleko zajechał.
Franek, teraz twoja kolej.
Musisz napiąć nogę tylną bardzo.
No dzięki za info.
Widziałeś, jak to się robi?
Frankowi mówię.
Widziałeś, jak to się robi?
Tak jak ja.
O, widzę twój numerek.
Chcę zobaczyć.
Ta, następny. Ten, co Wowa miał. Szczęśliwy.
Co tak szybko?
Jedziesz.
Ha, ale byli zawodni.
<laughs> Jeszcze lepiej jak ty! Natka, pokaż im, jak to się robi, ja tu tylko komentuję.
Bardzo dobre ustawienie. Ciężar ciała na tylną nogę. Nie pochylaj się do przodu, nie do przodu.
I lecisz.
Dawaj, dawaj! Aj!
Pociągnęło, nawet nie ogarnąłem.
Tam podskocznie prawie.
A telefonem nagrałeś mi coś?
Przepuścimy pana, co? Przepuścimy pana, nie?
Nagrałem.
Niech poleci.
Nagrałem twój cały ten.
Dawaj, Wawik! Kurwa, pajek poczuł!
Nasi trenerzy zaprosili nas na kolację dzisiaj. Sawadika. Hello, boss.
How you?
Fine.
Hola. Good.
Good. And you?
Oh, you tut, you tut.
Yeah, Juventus.
Good, good.
<laughs> Moment do odcinka.
Tak?
Siema.
Siema, siema. I teraz tak.
Jeszcze raz.
No, bo już w głowie nie ma. Fryk, zobacz. Pa. Tu, zobacz, ziomek, pa.
Very spicy.
Picobello. A, salad. Pig meal, yeah.
Za chwilę z Szewczykiem lecimy na Patong. W ciągu dnia możecie kupić tam tanie podróbki. Zobaczymy, jak bardzo tanie podróbki, więc już za chwilę znajdziemy się na miejscu i pokażę wam, jak to wygląda. Spróbuję coś potargować, spróbuję coś sobie kupić. Jadę dzisiaj z moim kompanem na Patong, będziemy się targować.
Tak. Co potrzebujemy?
Ja na pewno chcę jakieś okulary.
Ja bym pasek, bo już zajechany mam taki, że masakra jakaś.
Także coś wybierzemy, coś wybierzemy.
Okulary, pasek.
Żarełko, nasz pit stop.
Na początek przed podróżą zatankowaliśmy skuter do pełna za 130 batów, czyli jakieś 16 złotówek. To jest naprawdę niedużo. Zajechaliśmy teraz na bubble tea i potem lecimy na Patong. Pada sobie mały kapuśniaczek, mam nadzieję, że to nie przeszkodzi nam w podróży. A co ja chcę? Pierwszy przystanek, bo deszcz pada, jak widać. Ale nie ma tego złego, widok jest bombowy. Drugi przystanek na wyciskanie koszulki. Musieliśmy się zatrzymać, bo zaczęło trochę bardziej zacinać niż tylko delikatny kapuśniaczek. Także kurwa tak, nie? Pora deszczowa miała się skończyć.
W Tajlandii nie pada.
W Tajlandii nie pada podobno. Znalazłem hantelki, gdyby ktoś chciał potrenować.
Postanowiliśmy urozmaicić naszą misję i zakupiłem takie oto płaszcze za jedyne 58 batów za dwa, czyli jakieś 8 zł. Idziemy teraz na skuter i lecimy w dalszą podróż. Pogoda nieustannie nas wkurwia, także trzeba jej się postawić. Znając życie, dojedziemy i przestanie padać.
Dobra, wybraliśmy się. <laughs> Jedziemy w płaszczach mocy, ale jest dramat generalnie.
Uwaga!
Oła.
Nie no, to misja w chuj!
Nie no. Tylko my jesteśmy tacy hardkorowi.
No bo nie chce nam się siedzieć na dupie w domu, chciałem powiedzieć brzydko. Więc jedziemy na wycieczkę. Wpadliśmy sobie na pizzunię jeszcze przy okazji. Camilos, Margaritos.
Chcesz oliwy?
Kozacka, no.
Jak pizzunia?
Klasa, powiem ci, szanuję mojego trenera, bo pozwolił mi się na cheat meala i mega to doceniam.
To się zdecyduj, który jest twoim trenerem wreszcie.
No, Maksym Frukowski. Ja.
Co na później? Trzymasz?
Tak.
You talking to me? You talking to me?
Będziemy, najpierw oglądamy oksy, zobaczymy w jakiej cenie.
A jakbym takich wyglądał? Pokaż Tomcio.
Zobaczymy w jakiej cenie, jak ten, Tommy Lee Jones.
Ściganych.
<laughs> Co żeś tam wytargował?
Fajny pasek. Hugo Bossa ziom.
Z ilu do ilu?
800 na 500.
Dobrze. Ty, Natka?
Cztery pary spodenek za 1000 batów, czyli za 250, a chciał 500, czyli połowa ceny.
Ja, słuchajcie, wytargowałem dwie pary okularów. Chciał ode mnie 500, sprzedał za 300. Także też jest okej. Co szukasz, koleżko?
Wiesz co, ziomek, okularków szukam. Po czarne Ray-Bany, zobaczymy, czy coś będzie.
Tu większy wybór.
No właśnie tak patrzę, dlatego.
A powiedz mi, Franek, co my tutaj robimy w ogóle?
My dzisiaj będziemy, proszę Państwa, otwierać szampana i celebrować sukcesy!
Jaki to jest sukces?
Słuchajcie, sukcesy są dwa. Pierwszy to jest ponad 1000 osób w Take Profit Crypto Crew. A drugi sukces mamy pierwszą
Że zrzucamy mnie z balkonu.
Tak, bo się doszło.
O, do basenu.
Chairwoman!
Chairwoman.
Tylko nie w Maxa.
Szewczykow?
Czyń honory.
Czyń honory. Ale taka butelka, Jezus, aż chroniona taka. Ma ktoś ten? Dobra.
Nie marudź.
Słuchajcie, dzisiaj stała się ta wiekopomna chwila. Przekroczyliśmy 1000 zadowolonych użytkowników grupy Take Profit Crypto Crew. Pomagamy już ponad 1K osób.
Nie wiedziałeś, jak odmienić, dlatego tak.
Nie wiedziałem.
<laughs> Ja też tak.
Dlatego zdrowie wszystkich tutaj zgromadzonych. Rukowski. Fajnie, że tu z nami jesteś, mordko.
Lej tę kolę.
No i co, Franiu, ja se naleję.
Ja ci naleję, daj, ja ci naleję, żeby nie było.
A, to masz.
Ja ci naleję, mordko, proszę bardzo.
<laughs>
Bardzo dziękuję za to, że byliście ze mną. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę do góry i subskrypcję, no i w komentarzu napisać propozycję na jakieś odcinki, które mógłbym dla Was tutaj nagrywać. Już niedługo wrzucę Wam fajny materiał z Bezludnej Wyspy, ale o tym dowiecie się już niedługo. Także jeżeli chcecie odcinek z Bezludnej Wyspy, napiszcie komentarz Bezludna Wyspa, znaczy, że dotarliście do końca tego odcinka. No i co, widzimy się już w następnym odcinku, czyli w najbliższą niedzielę o godzinie 10. Do zobaczenia.